Hej, i pewnie oglądasz to nagranie, bo zaciekawiło Cię, co ja robię rano i bądź jakich sześć kroków stosuję, żeby już od rana ta energia była na podkręconym poziomie. I już Ci mówię, będę sobie zerkać, żeby nic nie pominąć, bo mam ponotowane ważne rzeczy. Generalnie są to moje nawyki, które już jakby weszły mi w krew, ale nie chciałabym niczego pominąć. Po pierwsze, prosta, banalna sprawa, żeby dbać o nawodnienie ciała, bo i organizm, i skóra, i wszystkie po prostu narządy potrzebują wody, więc warto na przykład rano, warto już wieczorem przygotować sobie wodę przy łóżku, żeby po przebudzeniu wypić szklankę wody. Ja zazwyczaj nie robię tego, bo na razie nie mam stolika nocnego, więc po prostu piję wodę z cytryną rano. W pierwszym rzucie mam kuchnię, więc piję tę wodę. Oczywiście w ciągu dnia też pamiętamy o nawodnieniu, czyli pijemy regularnie, miejmy tą wodę w zasięgu wzroku, żeby pić często mniejszymi porcjami niż po prostu łapczywie co, co godzinę pić szklankę czy dwie, bo to się mija z celem. Po drugie, pamiętajmy o aktywności. Jeśli mamy możliwość rano troszeczkę poćwiczyć, to byłoby fajnie. Jeśli nie, to przeciągmy się porządnie, zróbmy parę przysiadów, ewentualnie włączmy sobie ulubioną piosenkę i po prostu szykujmy śniadanie, czy cokolwiek róbmy, tańcząc do tej muzyki. Też będzie zdecydowanie lepiej, jakiś taki ruch będzie. Jeśli robimy trening, bo mamy taką możliwość, co jest mega pomysłem. Oczywiście tutaj jeszcze fajną opcją będzie poranny prysznic, tak? Taki dość chłodny, który nas orzeźwi. Więc powiedzmy, że to taki podpunkt dodatkowy, jeśli mamy możliwość tego prysznica rano. Następnie polecam przytulanie, bardzo pomaga i poprawia humor od samego rana. I ma też wiele, wiele innych zalet. Ja myślę, że już kiedyś o tym nagrywałam live'a na moim fanpage'u, ale zrobię też um, jeszcze film dla Was, co takiego daje nam przytulanie, bo to nie jest tylko wyrażanie uczuć, ale jest jeszcze mnóstwo pozytywnych rzeczy daje innych, o których możecie nawet nie wiedzieć. Um, następnie trzeba sobie zafundować energię poprzez pełnowartościowe, fajne, kolorowe śniadanie. Śniadanie, które jest przygotowane przez Ciebie, które jest nie wrzucone do miski byle jak, tylko po prostu zrób sobie to śniadanie. Ja mam nadzieję, że masz na to czas, jeśli nie, to wstań odpowiednio wcześniej. Żeby było tam dużo owoców, na przykład jakieś orzeszki i ułóż je jakoś fajnie, czyli taka mikroakcja, zrób jakiś fajny wzór na tym talerzu, żeby to jedzenie po prostu krzyczało, żeby je zjeść. E, oczywiście dodaj tam rzeczy, które lubisz. Ja na przykład grzeszę wiecznie gorzką czekoladą, taką około osiemdziesiąt procent przynajmniej, i sokiem malinowym od babci, się tym, tym przyznaję i to jest mój nałóg, ale po prostu to mi daje też energię i po prostu taką przyjemność jedzenia posiłku, nie, nie jedzenia na przymus. E, następnie, jeśli masz możliwość nie zasłaniania okna, to zostaw, niech ci to słońce rano zagląda, niech po prostu Te promienie słoneczne raz pomuskają cię z rana, ale jednocześnie po prostu też już ta energia słoneczna w ciebie wchodzi, bo ona jest niezbędna dla nas, dla, dla wszelkich po prostu roślin i tak dalej, organizmów. Jest, wszystkie owoce, warzywa powinny dojrzewać w pełnym słońcu i tak powinno być, więc oby nam serwowano tylko takie produkty w sklepach, czyli owoce, warzywa, które, których dotykały promienie słoneczne, a nie jakieś szklarnie. I następna rzecz to pobudzaj zmysły, czyli um, dbaj o to, żeby w domu było, było po prostu przewietrzone. To, to, to pierwsza zasadnicza sprawa. Ja na przykład lubię, jak nawet chłodek jest w domu. Po drugie, a mogą być jakieś takie zapachy cytrusów, lawendy ponoć. Ja generalnie za lawendą nie przepadam, ale właśnie, właśnie ponoć badania pokazują, że dobrze wpływa na, na nasze samopoczucie i właśnie na poziom energii, więc dbaj, żeby wokół ciebie też był porządek w miarę, bo ja wiem, ja też naginam tą zasadę, ale żeby było coś kolorowego, jakiś akcent pastelowy czy jakiś kolorystyczny. Cytrusy też bardzo dobrze wpływają na, na energię. I też ponoć badania mówią, że jeżeli masz zły humor, to też załóż coś, coś kolorowego, coś własne, w jasnym, przyjemnym kolorze, bo ponoć osoby, które są w jasnych kolorach, dlatego ja specjalnie dzisiaj tak do nagrania w koszulce od Krechy ręcznie malowanej, bo ją bardzo lubię i też bo ona sama mi <laughs> dodaje energii, po prostu poprawia humor i wszyscy ludzie też właśnie podpytują, uśmiechają się, jak ją noszę, więc zarażam energią innych, ale po prostu załóż coś, bo badania pokazują, wracam do tematu, że osoby, jakby osoby noszące takie rzeczy są postrzegane jako osoby z założenia weselsze, więc jak już będziemy odbierani przez środowisko inaczej, może ludzie się będą uśmiechać do nas, a my będziemy się uśmiechać do nich i po prostu będziemy tą dobrą energię między sobą podawać. To by było te, te sześć kroków, które są w sumie banalne, no bo co, co tu wielkiego, ale pamiętajmy o tym. Już z rana nie nastawiajmy się negatywnie, tylko się uśmiechnijmy, zróbmy, wypijmy wodę, przewietrzmy mieszkanie, załóżmy fajne ubranie, weźmy prysznic, poruszajmy się, pośpiewajmy nawet do piosenki. Jeśli nie mamy czasu, to możemy przygotować śniadanie, układać piękny wzór i po prostu sobie tańczyć do jakiejś fajnej piosenki. Dajcie znać w komentarzach, jakie piosenki lubicie. Ja najbardziej i najchętniej się um, ruszam i to też piosenka, która mnie napędzała, jak biegałam jeszcze w wyzwaniu Kamili i na, na końcu zazwyczaj udawałam, bo ona mnie podkręcała na maksa. To jest piosenka The Pointer, The Pointer Sisters, uh, I'm So Excited i ja ją lubię i ona mnie po prostu uh, eksploduje. Więc dajcie znać, podzielcie się piosenkami, będziemy tutaj sobie może sprawdzać, zobaczymy, co kogo kręci bardziej. Dzięki za uwagę, cieszę się, że tu jesteś. Do następnego nagrania, do następnego posta. Pozdrawiam Cię, pa pa.